Wywozimy z Bydgoszczy jeden punkt, ale tak naprawdę chyba wolelibyśmy te trzy, które były dosłownie na wyciągnięcie ręki.
Dokładnie, trzy punkty mieliśmy na wyciągnięcie ręki. Cały mecz był pod naszym dyktandem. Niestety głupia sytuacja, rykoszet i piłka wpadła do bramki naszej. Niestety możemy zrobić, możemy też się cieszyć, możemy powiedzieć z jednego punktu i nic więcej nie mogliśmy zrobić. Staraliśmy się, też miałem sytuację, niestety nie wykorzystałem. Mam nadzieję, że kolejna sytuacja już, już wejdzie po prostu.
Przynajmniej z perspektywy boiska, moim zdaniem, byłeś dzisiaj zawodnikiem, który najwięcej się poruszał. Starczyło sił do końca?
Starczyło, wiadomo, chciałem, chciałem się pokazać, chciałem grać, chciałem być cały czas pod piłką. W jakimś sensie to wychodziło, no ale niestety to zabrakło.
A czego tak naprawdę zabrakło dzisiaj Pogoni Szczecin?
Skuteczności zimnej krwi na pewno. Tego, tego głównie brakowało i mieliśmy, tak jak mówię, mieliśmy cały mecz pod sytuacją, prowadziliśmy całe spotkanie, no. Po, po własnej, własnej, można powiedzieć, głupocie straciliśmy bramkę wyrównującą i, i sami sobie możemy tylko pluć w brodę, że takim wynikiem się skończy, bo naprawdę, naprawdę mogliśmy stąd wywieźć trzy punkty cenne, ale trzeba się cieszyć z tego, że jest nawet jeden punkt.